Cześć psiarze! Dzisiaj chciałam Was zachęcić do wzięcia udziału w ankiecie przypiętej w poście na moim profilu. Od jakiegoś czasu uczestniczę w takiej trochę chorej gównoburzy na temat tego, czy powinno się odpinać, czy się nie powinno odpinać psy ze smyczy w przestrzeni wspólnej, w przestrzeni publicznej, czyli w parkach, na chodnikach itd., itd. Bardzo ciekawi mnie Wasze podejście do tego tematu. W związku z tym umieściłam tam kilka pytań i chciałam Was zachęcić, żebyście wpisywali w komentarzu numerek odpowiedzi, z którą się najbardziej zgadzacie. Oczywiście bardzo chętnie przeczytam też, jeśli macie jakiś komentarz do tej ankiety, komentarz do zachowania takich ludzi. Czy zgadzacie się z tym, że jest to w miarę bezpieczne i jest to ok, kiedy widzicie, że ktoś ma naprawdę usłuchanego psa, prowadzi go bez smyczy, ten pies idzie przy nodze i czy wy i właściciele psów i ci ludzie, którzy chodzą bez psów na spacery, czujecie się bezpiecznie w takiej przestrzeni, widząc taki obrazek? Czy raczej zaczynacie mieć wątpliwości i czujecie jakiś wewnętrzny niepokój? I to bez względu na to, czy ktoś ma tego psa dużego, czy ktoś ma tego psa małego. Jak odnosicie się wy do takiej sytuacji? Przypominam, że ankietę znajdziecie na moim koncie na Instagramie, a post, którego dotyczy ankieta, jest przypięty u samej góry. To tyle na dzisiaj. Pa!